No. To siemanko.
No to cześć. Znamy się?
Znamy się. A co robimy tak w ogóle?
Nie wiem.
Mhm.
Gdzie idziesz?
Nie wiem, skoczę sobie. Hops, hops. Gdzie masz swoje mieszkanko? Tutaj, hehe.
Tak, mam swoje mieszkanko.
A ja tutaj.
Daj sobie tabliczki.
Dałem. Tut. O. Idziesz do mnie na herbatkę?
Dobrze. A masz ciasteczka?
Co mam?
Co masz, coś, masz ciasteczko?
Mam ciasteczka.
Tylko nie mów jakie, bo będzie lokowanie produktu.
Hmm. Co?
No rzeczywiście, no. <laughs> Wiesz co.
Eee, nie to. E, tak, smacznego. <laughs>
No, szkoda, że nie jestem.
A ja myślę, że dobre jest mleko do ciasta. Mm, smakowite, tak.
O, ale szybko. Co to jest za serwer wygląda?
Nie wiem. No, fajne.
No, może być.
What the fuck, co on zrobił?
To dlatego mnie ścięło.
<laughs> A ja mam cały czas F P S-ów ładnie.
<laughs> Ja tutaj powinienem nagrywać.
Dobra, chodź na spawna. O fuck, pieski. O, nic, pieski.
What? Czekaj, niech mi się świat zregeneruje. Dobrze, zregenerował.
A, śmieciu. O, zabiłem pieski. Dobra, sweet.
Szkoda.
No okej, siemanko wszystkim. E, teraz już tak na poważnie. Z tej strony mister Żmuda, jest ze mną Snajper.
Siemanko.
I prezentujemy wam zajebisty serwer. Zajebisty serwer PolskaCraft. Mm, no i tam jest regulamin, możecie sobie przeczytać. Tutaj macie bacony dwa. E, tutaj macie portal do Netheru, tu do Endu, tutaj wszystko wypisane. Ja wam dam F dziewięć jako profesjonal, F osiem jako profesjonalny kamerzysta. Tam, tam, tadam, F osiem, no F jeden też.
Chyba F jeden.
Tam, tam, tadam.
No właśnie.
Slow motion. Tutaj macie wszystko, a to wszystko wypisane.
Leg.
Wszystko, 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 wszystko. Bardzo ładnie. Um, I ogólnie, e, dlaczego ten serwer jest tak aż bardzo zajebisty? Snajper.
Ponieważ mam powiedzieć because,
Because.
żeby było tak, wiesz, po angielsku.
Yeah, bro. Let me bro. Let me proud. No dobra, mów.
Serwer jest taki zajebisty, ponieważ Żmuda dokończy.
No aha!
<laughs> Tak ładnie biegnie.
Ponieważ Żmuda jest Mikołajem, hehe X D.
Żmuda rozdaje prezenty, patrzcie, da mi glowstone.
<laughs> Patrz, dostałeś.
Patrzcie, byłem grzeczny i dostałem glowstone. Jak wy wejdziecie na serwer, też dostaniecie glowstone.
Dobra, tak całkiem na poważnie to... <laughs>
Jest tutaj wszystko, czego potrzebujecie. Jest wszystko.
Czyli Survival Games,
Tak.
Free Building, Time is Money i wiele, wiele, wiele innych.
Tak.
Czyli innymi słowy, jest tak zajebiście, że Żmuda spędza tu całe dnie ostatnio, bo rodzice go nie kochają. Nie, no kochają. A tu jest wielka choinka z świeczkami i z gwiazdką.
Gdzie jest?
<laughs> Jestem królem!
A, widzę.
<laughs>
Ech, Ringa. Ringa. Oj, Ringa.
Choinka. I też jest plugin Faction. I my jesteśmy w gildii. W fajnej y, gildii. Persja, która jest tak zajebista, że jest zajebista. I jeszcze chodź pokażemy nasz domek.
To jest bardzo zajebista.
Piękny. Patrzcie. Niby jakiś taki gówniany daszek. Upsi. <laughs> Co ty na górze robisz?
<laughs> To nie ja.
A teraz patrzcie, wyjdziemy sobie. Nie dość, że woda pięknie, to tada! Kurza stopka. <laughs>
Ej, wiesz, że to wygląda jak taka chatka baby, no tej baby Jagi, czy co to tam jest.
Tak miało to wyglądać właśnie.
A, to... <laughs> Kuka.
No i ogólnie jest biednie jeszcze, bo snajperowi się nie chce ruszyć dupy i poprawić e, domku.
To nie było tematu.
<laughs> Wcale nie ja go budowałem.
<laughs> Wcale ci nie pomogłem.
<laughs>
O Jezu.
No, no i, no i tak.
No i tak, jeszcze...
Pod komendą warps wszystkie warpy macie. Macie dwie strony, warps dwa jeszcze.
S G.
I mamy S G. Idziemy na S G?
Dobra, ale nikogo nie wiem.
Chodź, S G join pięć. Chodź.
Ale sami? Tak sami? Tak sami?
Tak, sami. Tak na zakończenie odcinka. S G start. Ej, ja sy...
Jak się nazywa? U mnie to będą Minecraft serwery. Możecie mu podziękować, bo w końcu ee, nagrałem to.
O, tak, tak, dzięki mnie.
Kujcie mu, a w nagrodę go zasubskrybujcie, to dostaniecie jeszcze większy prezent.
Tak. Dzięki mnie.
Ej, Żmuda.
Tak, tak. I do skrzynek!
Żmuda.
Tak.
Wiesz, że e, ta S G będzie do, do dupy.
Why?
Nie możemy się bić.
Dlaczego?
Jesteśmy w gildii.
<gasps> Bez beki.
<laughs> Nigdy stąd nie wyjdziemy, stary.
Chodź tu. Ja to muszę sprawdzić.
<laughs> Sprawdzaj.
Chodź, gdzie jesteś tu? No patrzcie, nie mogę go hartnąć. <laughs> Oh, freaky awesome.
Chodź. Chodź, podczajmy łapkę w takim razie.
<laughs> Dobra, to pokażemy wam S G pięć.
A ja mam akurat Iron Sword, tam się roz...
Też mam Iron Sworda.
Nie masz.
<laughs> Mam.
Dobra, to jest to i kto szybciej zbierze diaksy.
Dobra, dobra, dobra. Sam tego chciałeś.
Znaczy nie, kto po prostu skraftuje sobie miecz ten diaksowy, że...
Dobra, dobra, okej.
Dawaj, dawaj.
Okej, dobra.
Co ja już mam dwa diaksy, wystarczy mi patyk.
Ym, tak.
E, no, e, zgadzam się z tobą, Żmuda. E, było to bardzo profesjonalna wypowiedź i moim zdaniem, e, no też tak, na pewno.
Hmm. Tak. Na pewno.
Fuck! To się nie da niszczyć, sorry.
Tam, tam.
Przecież ciapka, nie da się niszczyć, ja myślałem, że można.
Wygrałem! Haha, mam diaksowy miecz!
Jakaś kurna pałka jesteś.
I se zrobię drugi. I ci pomacham nim przed oczami.
Stary.
Patrzcie, mam dwa miecze, wygrałem.
Ja nie mogę. Tak, też będę miał diaksowy miecz.
Ehe, a ja mam pierwszy, hehehe.
Kurna mnie ścina, znaczy mnie ścina, mi się świat generuje.
Proszę, mamo, a on przeklina.
Nie, nie bij, dobrze, już nie będę.
Nie bij, mamo, nie bij mnie. Nie bij, ja tutaj gram.
No. <laughs> O, a.
Witaj na serwerze PolskaCraft. No, ale ludzie, naprawdę, naj-, najlepszy serwer, na jakim grałem.
Adres I P będzie, u mnie będzie prawdopodobnie wyświetlany w prawym górnym rogu.
I nie mówię tego dlatego, że kupiłem sobie V I P a <laughs> na tym serwerze.
<laughs> Kupiłem. <laughs> So fucking fun.
No, kupiłem sobie V I P a na tym serwerze. Super V I P a sobie kupiłem, nie V I P a, bo tak się opłaca, że po prostu...
Kurna, żmuna, ja się zgubiłem, cześć.
That's awesome. A gdzie jesteś, snajperku?
Nie mówcie.
Nie, nie mówcie. <gasps> On tu był! Zabrał skrzynkę! Nie!
Ty byłeś w tej wieży, Bałgo!
No. <laughs>
Co za debil, a ja wiedziałem, żeby tam iść na początku.
Nie mogę otworzyć skrzynki.
Bez kitu, nie, bo za prywata, ten, zablokowana jest.
Która?
Escape mi ktoś napisał. Skrzynki są zablokowane.
Ja ci dam na Skype'ie.
No Skype mi ktoś pisze, no słyszysz?
O, dwa patyczki.
Albo u ciebie.
Ym, no, możliwe, że u mnie.
Um, no...
O, snajper, cześć, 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 ziom.
Um, bro... Y... Nie widzę cię. Wiesz o tym.
Stoję przed tobą.
Do mnie też napisze czasami.
That was so funny. Chodź, snajper, pożegnamy się z widzami.
Zaczekaj, tylko sobie włączę.
Chodź się utopimy. To będzie taka uczciwa śmierć.
Chodź.
Wiesz, ja, ja lubię grać na full screenie, bo wtedy mam lepszą jakość, wiesz o tym?
Nie.
Tak. Bo tak, wtedy ja mam jakoś na trzy tysiące, tysiąc trzysta coś aż.
A jest taka możliwość? Mhm. That was freaky awesome. Chodź. Ty pało! Mieliśmy się razem topić, a ty se urządzasz tutaj
<laughs> Dobra, chodź.
party hard.
Chodź. No nie, patrz.
Trzy, cztery. Patrzcie. Strzel mu. Koko, koko, strzałą w oko. Czemu plujesz we mnie strzałami? Czemu ty się nie topisz?
Patrzcie, w końcu mogę go bić!
No i ja go też biję, patrzcie, ze strzał. Patrzcie, patrzcie jak dostaję, patrzcie, patrzcie. Ha, wygrałem! Ha! <laughs> Dobra, chodźcie, pożegnamy. Na spawnie.
O, awesome servers.
Chodź. Yeah.
Yeah, everybody uh, go.
Everybody pomarańcze, snajper skacze, a ja tańczę. <laughs>
Dobra, ja, ja, ja skaczę, ty tańczysz.
Gdzie ty jesteś?
Tu.
No dobra, ale... No chodź się żegnamy. Fuck, na F pięć się ciężko biega. No, snajper! Ty pało ruska, no. Stój, stój! Także dzięki za obejrzenie tego odcinka. Ja byłem snajper, ze mną był Żmuda.
Cześć, ja jestem Żmuda, a tam był Spranker.
Sprite. <laughs>
<laughs> To znaczy zdałem, no wiesz, ten drugi.
Także ja teraz wchodzę w Żmudę i... Na razie i cześć.
Na razie.